Cześć! W dzisiejszym filmie bierzemy na tapet markę BlackDiamond i cztery, a w zasadzie nawet pięć kasków wspinaczkowych. Kask oczywiście nosić się powinno, kiedy wybieracie się w skały, w góry, do ogólnych po prostu działań wszelkich wspinaczkowych, ale też na via ferraty, żeby zapewnić sobie to bezpieczeństwo nie tylko przed potencjalnym odpadnięciem, ale też na przykład przed lecącymi z góry kamieniami. Więc jeśli gdzieś tą głową uderzycie albo zaliczycie tego typu sytuację, to koniecznie sprawdźcie ten kask i po jakimś takim e, mocniejszym, solidniejszym uderzeniu warto z niego zrezygnować, no bo on może być uszkodzony już w taki sposób, którego nawet gołym okiem nie zobaczycie. I z tego też względu zwracajcie uwagę, w jaki sposób go przechowujecie, bo na kasku nie można siadać, ale nie powinno się go też miażdżyć na przykład jakimś ciężkim sprzętem w plecaku, no bo właśnie gołym okiem możecie nie zauważyć jakiegoś rodzaju uszkodzeń, więc chyba takim najbezpieczniejszym rozwiązaniem jest noszenie tego kasku, troczenie go na zewnątrz plecaka albo wykorzystywanie jakichś takich specjalnych, przeznaczonych do tego uchwytów, żeby właśnie widzieć go i widzieć, co się z nim dzieje. Polecimy sobie dzisiaj z tymi kaskami w kolejności od najlżejszego do najcięższego i najlżejszy to jest tutaj u nas VAPOR czy VAPOR, jak wolicie. To jest model, który już możecie znać, natomiast to jest odświeżona, jeszcze bardziej odchudzona wersja dla tych, dla których naprawdę liczy się każdy gram, czyli zazwyczaj dla osób, które wybierają się na jakieś zdecydowanie dłuższe wyprawy w góry. To jest kask wręcz zaskakująco lekki w rękach, zresztą możecie to pewnie teraz zobaczyć. On został wykonany z bardzo lekkiego kompozytu alula uzupełnionego pianką E P P, czyli takiego połączenia materiałów, które umożliwiły zachowanie niskiej wagi przy jednoczesnym, przy jednoczesnej bardzo dobrej ochronie przed potencjalnymi uderzeniami. Na niską wagę tego kasku wpływa nie tylko ta główna część, ale też cały system regulacji, który bazuje na takich specjalnych tasiemkach. I ogóle, e, o ile ta e, część, którą mocujecie, zapinacie pod brodą, jest taka standardowa, no bo po prostu tutaj mamy taką plastikową klamerkę, o tyle z tyłu to jest właśnie e, część tego systemu, która pozwoliła jeszcze bardziej odchudzić kask, bo zrezygnowano z tego plastikowego pokrętła na rzecz ściągania e, i dopasowywania do obwodu za pomocą takiej lekkiej tasiemki. Tutaj możecie zauważyć, że na całej powierzchni tego kasku jest dużo dużych otworów wentylacyjnych, więc on Wam zapewni o wiele większy komfort termiczny, kiedy wspinacie się czy wybieracie się na feraty latem. A oprócz tego to też jest praktyczne, wewnętrzna wyściółka zwiększa wygodę noszenia tego kasku, ale jest też wypinana, więc możecie ją sobie bezpiecznie wyprać w pralce. A jeśli będą Was czekały jakieś działania wspinaczkowe czy w górach już po zmroku, no to oczywiście w kasku są uchwyty na czołówkę, które sprawiają i z tyłu taka, z tyłu taka gumka, które sprawiają, że ona Wam się z tego kasku nie zsunie i będzie pewnie siedzieć tam, gdzie powinna.
Kolejny kask, czyli model Vision, to jest model odrobinę cięższy, ale w dalszym ciągu bardzo lekki, e, i to będzie się właśnie fajnie sprawdzać, będzie o wiele wygodniejsze. On jest skonstruowany inaczej, e, bo tutaj główną część, em, główna część to jest pianka E P P, ona jest w górnej części wzmocniona jeszcze pianką E P S i jeszcze na to tutaj, jak widać, nałożoną, e, skorupę A B S i wszystkie te, mm, e, wszystkie te warstwy sprawiają, że głowa jest naprawdę fajnie chroniona przed uderzeniami, kask pochłania wstrząsy, zwłaszcza tutaj w tej górnej części, na przykład kiedy właśnie będą na Was lecieć jakieś kamienie. Jeśli się szykujecie na jakieś takie bardziej ryzykowne wyprawy albo po prostu chcecie sobie zapewnić tę ochronę na jeszcze wyższym poziomie, to ten kask, dokładnie ten sam model, dostępny jest też z dodatkowym systemem M I P S, który możecie zobaczyć tutaj, to jest ten żółty element. On bazuje na, polega na tym, że w razie jakichś uderzeń ta żółta warstwa się nieznacznie przesuwa, dzięki czemu kask chroni nie tylko od góry, ale o wiele lepiej także od boków, no i przy jakichś takich uderzeniach skrętnych. System regulacji tutaj bazuje na tasiemkach i tutaj znowu pod brodą mamy klasyczną regulowaną tasiemkę zapinaną na taką klamerkę, a z tyłu jeszcze inne rozwiązanie, bo nie jest to ani taka minimalistyczna opcja jak w poprzednim kasku, ale też nie jest to zwykłe pokrętło, tylko taki pewnego rodzaju suwak, który sobie tutaj z dwóch stron albo dociągacie, albo rozluźniacie w zależności od obwodu głowy. W tym kasku oczywiście mamy uchwyty na czołówkę, mocowaną tutaj w ten sposób, czyli pod takimi e, ząbkami e, i pod taką bardzo praktyczną gumką z tyłu. No i tutaj oczywiście możecie od razu zobaczyć, ile jest otworów wentylacyjnych, więc ten kask zapewnia fajną cyrkulację powietrza, e, zwłaszcza kiedy będziecie nosić go przez kilka godzin, to wtedy to będzie szczególnie ważne. Tak samo jak ważna będzie wtedy ta wewnętrzna wyściółka, która znowu zwiększa wygodę noszenia kasku i możecie ją też wypiąć, żeby ją wyprać. Kolejny kask, który możliwe, że części z Was też jest dobrze znany, to jest kask Kapitan i on został wykonany również z trzech rodzajów materiału, czyli wewnątrz mamy piankę E P P, która jest dodatkowo uzupełniona w strategicznych miejscach pianką E P S, dzięki czemu jeszcze lepiej te wstrząsy pochłania. No a na zewnątrz dwuczęściową taką e, twardą skorupę z materiału A B S i dzięki temu ten kask naprawdę fajnie tę głowę zabezpiecza. No trochę lepiej niż te kaski o niższej wadze, gdzie ta skorupa hardshellowa jest zastosowana tylko gdzieś tam miejscowo. Jeśli chodzi o system regulacji, to on jest taki sam jak w poprzednim kasku, czyli bazuje na tasiemkach i tym takim specjalnym elemencie z tworzywa z tyłu. No i mamy też całkiem fajną wentylację, bo mimo że ta hardshellowa skorupa nam pokrywa całą powierzchnię kasku, to otworów wentylujących jest całkiem sporo.
W środku, tak jak w każdym poprzednim kasku, mamy wypinaną e, taką miękką wyściółkę i ona jest tutaj zdecydowanie większa niż w poprzednich modelach, więc i ta wygoda e, jest większa. No i na zewnątrz oczywiście system mocowania czołówki, dokładnie taki sam jak w poprzednim kasku. Kask nasz ostatni, czyli Half Dome, również bardzo dobrze Wam pewnie znany. To jest taka opcja najbardziej uderzeniowa. W środku mamy piankę E P S, która bardzo dobrze pochłania wstrząsy, a na zewnątrz trwałą skorupę z poliwęglanu, która uchroni przed tymi uderzeniami przez kamienie czy o skałę. Cały kask ma bardzo prostą konstrukcję w takim pozytywnym znaczeniu tego słowa. Jest opływowy, ma niski profil, żadne tutaj za bardzo skomplikowane elementy nie wystają. No i system regulacji znowu bazuje na tasiemkach, czyli takiej klasycznej tasiemce pod brodą, a z tyłu mamy inne rozwiązanie niż we wszystkich poprzednich modelach, ale takie, które jest bardzo powszechne, czyli po prostu to takie wygodne kółko do regulacji obwodu. W tym kasku również zastosowano całkiem sporo otworów wentylujących, więc będzie Wam się w nim wspinało, czy właśnie gdzieś tam chodziło po wiaferatach bardziej komfortowo. No i w środku oczywiście jest też wypinana wyściółka, która pełni taką samą rolę jak we wszystkich poprzednich modelach. No i mamy też uchwyty, takie klipsy do przytrzymania czołówki. To już wszystko. Pięć kasków za nami. Dajcie znać, czy któryś z nich macie, albo który z nich byście kupili i do jakiego właśnie zastosowania. Dzięki, że byliście dzisiaj z nami. Do zobaczenia.